Dzień dobry, posmakuj! Z tej strony Paweł i dzisiaj w odcinku obejrzysz, jak zrobić kiszoną cukinię i marchewkę. Zostań do końca! Moi mili, bardzo miło przyjmujecie odcinki, w których robię kiszonki. Widziałem w komentarzu, że ktoś napisał: zrób cukinię. Ok, troszkę zmiksuję cukinię z marchewką i zrobię kiszoną cukinię. Mam dwa kolory, zielony i żółty. Kroję na takiej grubości plastry, po to, żeby ta cukinia po kilku dniach była jeszcze chrupiąca. Nie możecie jej przetrzymywać jakoś bardzo długo. Myślę, że tak do miesiąca to jest w zupełności, dlatego że ona będzie bardzo miękka, będzie bardzo delikatna i może się Wam rozpadać, więc sześć siedem dni w temperaturze pokojowej i to Wam wystarczy po to, żeby już móc ją używać i delektować się jej smakami. Zwracajcie uwagę na to, żeby kupować bardzo dobrej jakości warzywa do kiszenia, młode, jak najmniejsze. Czyli jeśli macie na przykład małe mini cukinie, to bardzo fajnie, jeśli je zamarynujecie, one mają wtedy mniej wilgoci i będą jeszcze bardziej chrupiące. Tak samo na przykład ogórki. Do zakiszenia mam jeszcze przygotowane chili. Taki dzisiaj trochę eksperyment zrobię, bo dodam chili, dodam imbiru, dodam zestaw do kiszenia z czosnkiem i z chrzanem. Dodam też trochę gorczycy. Kroję plastry. Oczywiście przygotowałem wodę. Na litr wody jedna duża łyżka soli kłodawskiej. W zupełności mi wystarczy. Imbir świeży, plastry, czosnek, kroję ten deseń, kroję chrzan w paski. Do tego mam jeszcze liście chrzanu i baldachy kopru. Możemy zacząć kiszenie. Chrzan ląduje na spodzie. Jakieś dwa ząbki czosnku, trochę gorczycy. I na spodzie dodam może kopru, trochę marchewek. Marchewki takie trzy milimetrowe kawałki. Teraz dodaję cukinię. Pamiętajcie, że powinniśmy zjeść około stu gram kiszonek dziennie, żeby mieć bogatą florę bakteryjną w jelitach. Dodaję chili, dodaję trochę imbiru. Jestem ciekaw, jak wyjdzie ostre to kiszenie, bo to chili nie jest jakoś bardzo mocne. To jest nasze polskie wyhodowane chili, tam tej kapsaicyny nie ma jakoś bardzo dużo. Dodaję teraz liść chrzanu. Przełamałem go w tych grubych częściach po to, żeby łatwiej było go włożyć do słoika. Ja dzisiaj robię w małym słoiku, ale Ty oczywiście, mnożąc recepturę, możesz przygotować w dużym słoju bądź też w glinianym naczyniu. I takie też, czyli szklane i gliniane naczynia powinniśmy używać do produkcji kiszonek. Teraz zagramy zieloną cukinią. Dodam marchewek.
Dorzucę jeszcze trochę chrzanu, imbir, kilka kawałków chili, kilka ząbków czosnku i jeszcze włożę jedną warstwę teraz żółtą cukinii. To mi w zupełności wystarczy. Ja tak mocniej założyłem jeden pas cukinii obok drugiej, żeby one mi nie podchodziły do góry. Tak naprawdę nie będę potrzebował obciążnika, żeby warzywa znajdowały się pod wodą. Widzicie? To jest bardzo fajnie zrobione. Gdyby te warzywa Wam wypływały do góry, musicie użyć jakiegoś na przykład szklanego obciążnika po to, żeby cały czas warzywa znajdowały się pod, pod płynem. Tutaj, tak jak wcześniej wspominałem, mam zagotowaną wodę z solą, z dobrą solą, z solą kłodawską i zalałem już tak naprawdę chłodną. Jeśli zalejecie letnią, to wtedy troszeczkę szybciej przyspieszycie fermentację, a gdybyście dodali na przykład jeszcze łyżkę z jakiejś innej kiszonki, to wtedy jeszcze pozwolicie szybciej pracować i fermentować tej kiszonce. Tak przygotowaną kiszonkę możecie przykryć jakąś ściereczką lnianą albo jakąś ściereczką papierową, odstawić na kilka dni w temperaturze pokojowej, maksymalnie tak do sześciu siedmiu dni powinno się już wszystko ukisić. Wtedy można dokręcić nakrętką i schować najlepiej do spiżarni chłodnej albo do lodówki. Kochani, tak oto wygląda moja dzisiejsza kiszonka, czyli cukinia zielona, cukinia żółta, marchewka, imbir, chili, gorczyca. Jestem święcie przekonany, że jak zrobicie taką kiszonkę w domu, to wszyscy będą absolutnie zachwyceni. Zostawcie suba, lajka, napiszcie w komentarzu, jakie danie mam dla Was jeszcze przygotować. Do zobaczenia i cześć! A jeśli w Twojej spiżarni są jeszcze jakieś inne warzywa i na przykład byłby kalafior, to bardzo proszę, kliknij tutaj.